Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku Supermarket Simulator. Słuchajcie, mamy na razie jeszcze sklep zamknięty. No i jak sami widzicie, mamy tyle produktów. Musimy załadować nasz sklep, zatowarować znaczy się, ponieważ mamy 374 dolary, czyli musimy kupić przede wszystkim pastę. Damy ze dwie sztuki. Co by tu jeszcze kupić? Poczekajcie. Trzeba sprawdzić. Dobra. Hop. Oj, oj. To skończyło się bardzo dużo rzeczy. Dobra, no to wiecie co jeszcze domówimy? Poczekajcie, co to jest? Black tea. Teraz coffee coś trzeba kupić. Coffee dark, dobra. Kupujemy. Ok. Hop. I tutaj to było. Dobra. Pyk. Karton od razu do śmietnika. Pasta. Dobra. Dwie sztuki mamy pasty. Jeszcze cukier trzeba dokupić. To dokupimy cukier. Mamy pastę. Czyli na razie odkładamy na później. Tutaj widzę, jeszcze wody mogę dołożyć. Dobra. I mleko. Dobra. Trzeba cukier susu dokupić. Czyli tak. Cukier. Gdzie mamy? Jest cukier. Dobra. Kupujemy cukier. I cukier już nam powinien przyjechać. Dokładnie mamy cukier. Czokapików już nie mamy, to trzeba też dokupić. Dobra. Rzucimy na razie pudełko tu. I znowu czokapiki. Czokapiki są tutaj. Czokapiki, dobra. Kupujemy. I mamy. No to teraz czokapiki. Ok. Czokapiki leżały tu. Dobra. Pyk. No i startujemy. Aha, widzowie. Zamknę jednak, bo jeszcze zapomniałem, że ja muszę poczekać do 9:00. Wtedy będę mógł zakończyć dzień, bo ostatnio tak skończyłem. Dobra, czekamy. O, już tu ciemno. Dobra. Enter to finish the day. Dobra, no i jest super. Tak to start next day. Okej. No i tak, co to mamy? Dobra, wiecie co? Tea było. Tutaj coś leżało?
Oj, oj. To tu ma leżeć. Dobra, wszystko jest ok, widzowie. Muszę sprawdzić jeszcze, czy czegoś czasem nie dokupić. Na przykład sera. Czy ser mamy? Ser mamy? O, już się kończy serek. Trzeba kupić serek. Serek. Co jeszcze? Wiecie co, bo tu trzeba teraz kupować znowu. I kolejny jakiś produkt. Mleko, jajka jeszcze są. Wodę mamy. Tak, jest woda. Jest jeszcze dwie sztuki. No to czyli serek zamawiamy. Na razie tyle. Dobra. Bierzemy. Serek tutaj. Oj, oj, oj. Dobra. No i karton na później. Tutaj. No to startujemy. Pyk. Otwieramy. Ja już zasiadam do kasy i czekamy na klientów. No, myślę, że zaraz ktoś się zjawi. Tak? O, jakiś szef chyba do nas idzie. Wszystko jest, chlebek jest, olej jeszcze jest, to jest, dobra. Jest ok. Czekamy. Pan idzie do nas, prawda? Pewnie. I pan też? Dobrze. Widzę, że już do lodówki podchodzą. Pan mleka nabrał. Czy tam czegoś. Jeszcze który pierwszy, dobra. Pan tutaj widzę kartą. 21,66. 66. Zatwierdzamy. Proszę uprzejmie. O Boże, ile pan nabrał. Pan też kartą 28. Równy, dobra. Jakaś pani? <clears throat> Tak, pani sobie idzie do nas. Pani płatków nabiera. I wody. Mleka również. Dobrze. U, jeszcze tea. Dobra, proszę. Pani kartą. Proszę uprzejmie. Ten ser nie jest dla niego. Dobra, ale nabiera płatków i oleju, tak? Dobra, pan tu czegoś jeszcze nabiera, widzę.
25, 66. Proszę uprzejmie. O nie, widzowie, nie mamy mąki. Pamiętam już, co tu leżało. 15, 69. Trzeba dokupić mąki. Od razu. Kupujemy mąkę. Dobrze. Już idę, proszę, proszę chwilę poczekać, jak chcecie mieć mąkę. Proszę chwilkę poczekać. Dobra. Już idę, już idę tutaj do państwa. O Boże, ile ona tego nabrała. Pani gotóweczką. Proszę uprzejmie. Dobra. Pan gotówką. Proszę uprzejmie. O, pan tutaj czokapików i innych rzeczy nabrał. Pan kartą 50, 35. Proszę uprzejmie. No już widzę, zaczynają się kończyć te takie produkty ważniejsze. O kurczę. Ile kolesie biorą? Dobra, i pan gotóweczką. 4, dobra, proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. Dziękuję bardzo. Kurczę, bo oni nabierają tych wszystkich produktów. Ja nie mam czasu, żeby, kurczę, kupić coś. Ale dobra. Czekamy na panią. Pani jeszcze mąkę weźmie. O, jeszcze coś? Czokapiki weźmie. <gasps> Już się Ile ona tego nabiera? Dobra, wiecie co, widzowie, od razu zamówię czokapiki. Dobrze, dobrze, już, już proszę panią, tam idę, już, już idę. Chwilkę, proszę poczekać. O Boże, no patrzcie, jakie zakupy porządne pani robi. 36,98. 6,99. Znaczy 98. Proszę uprzejmie. Czokipik. Dobra. Czokapików pani znalazła. No wiem, bo wykupili ludzie. 52. Proszę uprzejmie. Proszę chwilkę poczekać, ja tutaj już wam czokapiki kurczę położę i już nie ma chleba. Okej. To na razie walnę to pudełko tu. Pasty trzeba dołożyć. Proszę chwilę, proszę pana poczekać. Żeby wszystko tutaj było. Jak chcecie wszystko mieć, no to proszę, proszę chwilkę poczekać. Oh my god! Zamknę na chwilę, poczekajcie. Trzeba mega dużo rzeczy dokupować. Wodę, ser. To tak, wodę od razu bierzemy. Woda, mleko, jajka i ser. Dobra, 66 do zapłaty. Trzeba, widzowie, bo mamy tak mało wszystkich rzeczy już, że kurczę, oni nam wykupili wszystko. Dobra, 28, 50.
Dobrze. Wiem, że pan nie znalazł wody w butelkach, ale zaraz rozłożę. 31, 28. Breada pan nie znalazł, dobra. Pan gotóweczką. Proszę uprzejmie. Dobra, i widzowie, szybko rozłożę ten towar i musimy wracać z powrotem do pracy. Dobra, mamy cheese. A ser to akurat mam. Po co ja go kupowałem? No dobra, może na zapas. Spoko. Kładę na razie. Tutaj jajka bio. Okej. Do śmietnika. A dobra, już nie chcę, ci ludzie czekają. Dobra, wyrzucę to, wiecie co tutaj na razie. Ale już tu ciemno, dobra, pyk. Zapalamy światełko. Woda. Wodę potrzebuję. A nie, jest mleko, dobra. To pyk. Dobra. Okej. No i jeszcze woda. Dobra. Okej. No i mamy na zapas rzeczy. Tu jestem cały w kartonach osypany. Oh my god, ile ludzi. Mam tutaj dwie buteleczki wody. Proszę uprzejmie. Dobra, ojej, oj. Wiecie co? Close it. Żeby mi już nie wchodzili. Proszę uprzejmie. 81 do wydania. Proszę uprzejmie. Tibla. <gasps> Kończy się nam kolejna rzecz istotna. Dobrze, pani gotóweczką i też równiutko. Dziękuję bardzo. Widzowie, kończy nam się już wszystko. Jeszcze olej trzeba kupić. Mamy 500 tych, więc myślę, że możemy sobie kupić nie zamrażarkę, small rack, fridge. Dobra, kupimy lodówkę. Co? Ha? Aha, potrzebuję licencji. Dobra. Nie, minus. Dobra. Pyk. Wychodzimy na razie i teraz tak, widzowie. Enter to finish the day. Dobra. Spoko jest. Tylko że muszę teraz podokupywać wszystkich rzeczy. Czyli czokapików. Widzowie, czokapiki. Czokapiki dodajemy. Chlebek. Mąkę. To, to, to. To i to. Dobra. Kupujemy. Wydaliśmy 300 zł na potrzeby klientów. O Boże! Na ulicy wszystko jest.
Bo widzę tutaj, że klienci naprawdę szarżują za tymi niektórymi produktami. Na ulicy wszystko mam. Dobra, to leżało tu. Dobra. To od razu do śmietnika. To też wyrzucimy to, co tutaj tak po chamsku rzuciłem, można by powiedzieć. Mamy coffee. Coffee leżało tu. Tak? Tak. Dobra, pyk. Pyk. Makaron. Po co ja makaron kupowałem? Ale dobra, będziemy mieli na zapas przynajmniej. Tylko że kurczę, tu jak sami widzicie, wszystkiego mam pełno na zapas, a tu nie mogę mieć aż tyle, nie mogę mieć tu magazynu w sklepie. Dobra, tak to wszystko jest, czyli w porządku. Trzeba kupić, cukier kupiłem? Cukier chyba kupiłem. Chlebka nie ma, więc kupiłem. Dobra, od razu do śmietnika karton. Pyk. Tutaj mamy czokapiki. To damy jeszcze jedno, będą kupowali. Okej. Mąka. Dobra, kładziemy mąkę. Dobra. No i znowu, patrzcie, ile tu jest kartonów. Dobra, no i ostatnie dwa kartony. Cukier. Cukru chyba mamy. Dobra. No i teraz jeszcze jedną rzecz. Makaron też na zapas. Dobra, mamy pełno tego makaronu. No to start z dzisiejszym dniem, lecimy. Wszystko jest klienci, więc możecie kupować śmiało. Teraz widzowie sobie poczekamy, aż ktoś wejdzie. O, już pani idzie. Dzień dobry, dzień dobry. Siemanko, tu Janko. Proszę subskrybować kanał. Dobra, pani jajka i wody nabiera. U, nawet cukier. Dobra, proszę uprzejmie. I pani gotóweczką 3 zł do wydania. 3,70. Proszę uprzejmie. Dobra, widzowie. Ogólnie to ci ludzie tutaj widzę zaczynają przychodzić, to dość sporo ludzi. Dobra. Jakaś pani nabiera pełno wody. Ten gatunek sera nie jest dla mnie, dobra. To potem widzowie będziemy kupować tę licencję, co prawda, tak jak ci ludzie lubią. Dobra. Proszę. 15 do wydania. Proszę uprzejmie. I pan Mąk kartą 3,71.
Proszę. Dobra, no tak ogólnie widzowie, to oni zaczynają się tu schodzić pomału. I to mnie bardzo cieszy. Dobrze, pan olej kupuje i pan kartą. 4,50. 4. Proszę uprzejmie. Pan chlebek. I równiutko zatwierdzamy. Wodę nabiera i też równiutko. Proszę uprzejmie. Dobra, wiecie co? Ja już może rozłożę lepiej tą wodę. Makaronu jeszcze chyba nikt nie kupił. Czekajcie, a zobaczmy tutaj, gdzie ten klient idzie. Tak z ciekawości. Ciekawe, gdzie oni chodzą. Aha, dobra, wiecie co? Ja już lepiej pójdę do naszego marketu. O, wszedł do domu, dobra. Tu widzę, kolejka jest. O Boże, ci ludzie nabierają tego. Aha, pan tylko dwa jajka, ale... O Boże, 92 do wydania, proszę uprzejmie. Wow, my god! Ile pani nakupowała? Proszę uprzejmie. Pan również nakupował dość sporo. Pan już kartą, dobrze, 31, 66. Proszę uprzejmie. No ale widzę, że ci ludzie zaczynają się już schodzić. Takimi dość dużymi partiami. Dobra. Nabierają wszystkiego. Okej. Pan kartą 25, 40. Proszę uprzejmie. Pan tutaj też pewnie kartą, prawda? A nie, pan gotóweczką i 85 do wydania. Proszę uprzejmie. Dobra. No to pięknie. Kupujemy tutaj. Ok, pan gotóweczką czy kartą? Pan kartą. Dobra, 44, 54. Proszę uprzejmie. <clears throat> Dobra. O, pan tutaj widzę nabiera wszystkiego. Dobrze, pan gotóweczką czy pan kartą? Ajajaj, pan kartą. No, wszyscy ci ludzie płacą kartą. Dobra. Dobra. Hop. Pan gotówką? Pan gotóweczką. Proszę uprzejmie. Pani gotówką.
Proszę uprzejmie. Wow, mamy 568. Dobra, wiecie co? Zaraz tutaj jeszcze kupimy tą licencję. Teraz chyba za 400, no nie? License. Purchase. Dobra, kupujemy licencję. Market. I co mamy teraz? O, masło orzechowe. Dobra, przechodzimy tutaj. Pani tutaj. Dobra, proszę, dobra. I uprzejmie, proszę. O nie, jajek nie ma. Dobra, poczekajcie, widzowie, bo tu trzeba wszystko ogarnąć teraz, dobra. A proszę tutaj. Wiem, że nie macie wszystkiego, co chcecie, ale po prostu ja tu widzę, ja tu ludzie czasu nie mam na to. Dobra, co oni chcą? Jajek chcą, jajka, tak? O kurde, nie ma jajek i nie ma wody. Dobra, trzeba je szybko zamówić. Woda, jajka. Jajka są tu. Co jeszcze? Jeszcze mleko, dobra. Jeszcze mleko zamawiamy. Milk. Dobra. Mamy. Jeszcze pan tutaj widzę przyszedł na wieczorne zakupy. Proszę chwilkę poczekać, już dokładam mleka. Jeśli pan chce. Chwilka, chwilka, chwilka. Proszę poczekać, proszę poczekać. O, pani wzięła ostatnią wodę. Dobra. Robimy trochę jaśniej. Pyk. Dobra, i szybko wodę jeszcze rozłożymy. Bo widzę, ci ludzie tutaj się niecierpliwią, jeśli chodzi o to wszystko. Dobra. No i teraz tak, jeszcze szybko zamówimy masełko orzechowe. Spaghetti, to i to. Dobra. No i teraz tak, mamy bardzo mało kasy. Ja już sobie lepiej zamknę tutaj, żeby mi już nie wchodzili ci ludzie. Pyk, no i teraz tak. Pan kartą 19 94. Proszę uprzejmie. Pani kartą 1, 14 6. 14 06. Dobra, proszę uprzejmie. Dobra, kartą pan 10 58. Proszę uprzejmie. Dobra. Proszę uprzejmie. No i teraz tak, widzowie. Tak z ciekawości. Widzę, że mi tu brakuje już pełno produktów. Dlatego poukładamy je i będziemy kończyć. Dobra. Bottled water. Poczekajcie. Tam masło orzechowe mi w ogóle przyjechało. O, sól.
Dobra, poczekajcie. Hop. 2,17. 2,17. 2. Dobra. Teraz tak. Jeszcze jest masło orzechowe. I mamy jakiś ryż. Basmati. Co to jest? Zaraz zobaczymy. Jeszcze najpierw zakończymy sobie, widzowie, dzień. Szybko. Dobra, tak to jest ok. Jeszcze jest closet, tylko że ja muszę tutaj, jak sami widzicie, poukładać jeszcze szybko do końca. Bo chcę, żeby te półki były pełne. Nie żeby było pusto. Ok, i mamy masełko orzechowe. Masełko orzechowe gdzie by tutaj dać? Może tutaj. Dajemy masełko orzechowe. Dobra. I od razu do śmietnika. Trzeba, widzowie, tu porządek zrobić trochę w tym sklepie. Bo jest mega dużo takich, no jak sami widzicie, no pudełek nieporozkładanych. A w szczególności takie małe, puste. Więc ja tu zrobię porządek, myślę, poza odcinkiem. I widzimy się w następnych filmach. Więc kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!